I'm twenty-one, but I never had a clue. I'm hanging here just to try and play it cool.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Scapskyy, to jest kolejny odcinek z Survival Games.
Ran out of time, I can barely make it through.
Dzisiaj jest z nami EnZox.
No witam was bardzo serdecznie.
Oh, I see ways of changing news.
No i widzimy się po intrze.
I'm twenty-one.
Okej, tak więc jesteśmy na pierwszej areneczce w dzisiejszym odcinku. No i tak, jest z nami EnZox, on ma trochę chrypę, no ale to raczej nie powinno jakoś w sumie mocno przeszkadzać. EnZox, mam już coś, chcesz, chcesz buty? Albo klatę?
Daj, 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 daj.
Masz buty, masz buty. Słyszycie w ogóle, Enzoxa gardło jest po prostu w masakrycznym stanie.
No, dobra.
Na, na, także także nie, nie polecamy ogólnie być chorym. EnZox jest trochę chory, ale ży, ży, życzymy wszyscy mu teraz, życzymy zdrowia. Także, także mam nadzieję, że w komentarzu napis, napiszecie EnZox zdrowie i, i czekaj, tam nie ma skrzynki, nie ma, dobra. Chodźmy, w ogóle teraz będziemy znaleźć jak najszybciej skrzynkę, żeby kogo, kogokolwiek sklepać, bo jak na razie tam tylko patyk.
Dobra, no.
Kij z knockbackiem jedynką. O, ty znalazłeś, widzę coś.
Uważaj, typo!
Uciekaj! Uciekaj, EnZox, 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 za mną, chodź, chodź za mną. Chodź za mną, EnZox. Chodź, EnZox, jesteś tutaj? Jesteś, dobra.
Idę, idę, tylko poszedłem po jedzenie.
Je... Tak, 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 tak. <coughs> O kurde. Ja również jestem trochę...
Kolejna skrzynka.
Ja również jestem trochę chory, także to, to, to będzie słychać, jak trochę pokasuję, no ale mam nadzieję, że to nie będzie tak przeszkadzać czy coś, no...
Wiadomo. No ale wiesz, bardzo prosta, co, wiesz, prosta odpowiedź.
No, no, no.
Pieprzyć choroby.
No. Pieprzyć choroby, dokładnie. I tak, właśnie, jesteśmy na serwerze vertez kropka p l, tak jakby ktoś nie wiedział. Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, bo to wiadomo, już taki bardzo popularny serwer ostatnio się zrobił, choć o Enzoxiu. EnZox?
Idę.
Jak ty tak znikłeś? What the fuck?
Bo
Ej, bez jaj, ale ty znikłeś, nagle takie boom i ciebie nie ma, co nie? Tak, tak pufłeś, nie? Serio, ty, serio ja ci mówię, nie? I zaraz chyba...
mam jakieś, mam jakieś moce po prostu.
To, to jest magiczne moce, magiczne moce Enzoxa. Także, ło, tam już widzę chyba kolejnego typeczka, którego trzeba będzie sklepać. O, EnZox, EnZox, pomóż, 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 pomóż. Dobra, bijemy go. Ej, my go sklepatanujemy. <coughs> EnZox, dawaj go.
No bo jeszcze nie trafi. O!
Dobra, G, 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 ale go sklepaliśmy. G, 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 G. Dobra. Lecimy, lecimy do kolejnego ziomeczka, on jest sto metrów od nas, ale zaraz, ja myślę, że zaraz go znajdziemy, się skampimy jakoś, nie wiem. Przyklepiemy tego typa. Jest w ogóle dziewięciu żywych, więc powinno być całkiem, całkiem spoko.
Ej, ty wiesz, jaki jest minus na tym serwerze? Minus jest taki, że jak się biegnie, to się, to się szybko schodzi. Nawet jedzenie. O, typo jest sam, to tylko go zabiłem.
No, jedzenie właśnie szybko schodzi tutaj. Dobra, klepiemy! Dwa hity, nie? Dobra, swagger. Ej, EnZox, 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 łap to. Czego jeszcze nie masz? Czego? Nie, wszystko już masz chyba.
Jedzenie.
Dobra.
Jedzenia nie mam.
<coughs> Jedzonka? Masz, masz chleb. Masz chlebek, dobra, ja ci rzucam chlebek, jest git, jest swagger. Dobra, mamy kolejnego ziomeczka sto metrów od nas. Ja myślę w ogóle, że my wygramy tą arenkę i myślę, że to chyba będzie jedna arenka, bo no jak wygramy, to powiedzmy, że cel będzie osiągnięty. Dobra, on gdzieś tam się kręci, ten ziomek. EnZox, jesteś za mną? Jesteś, dobra.
Tak, tak.
Za... A, dobra, masz założone te chainowe coś, coś.
Tam, ma, tam jest namiot, to tam są itemy, więc może tam sobie pójdę. I tam może szybko pójdę, nie?
W namiocie? Nie, nie, nie wiem, czy to nie jest spenetrowany już, co nie? Bo tam mógł być już typek, także ja nie wiem.
No spenetrował.
Różnie to może być. No, wiedziałem, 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 dobra. Musimy, musimy znaleźć tego typa, dobra. On się oddala od nas.
<laughs> Może nie będę biegał.
Czte czterech żywych jest, czterech żywych jest. Ej, dobra, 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 ogarniemy, ogarniemy ten temat. Hmm, czterdzieści metrów. On a, albo jest na tej górze, albo jest za tą górą. Jest za tą górą, dobra, mam.
Jest, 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 dobra. Dawaj.
Dobra, on we mnie strzela. On ora, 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 ora. On będzie strzelał teraz w nas. Dobra, dobra, klepa! Dobra. Klepotana, klepotana, nice, dobra, nice, ale go sklepałem, dobra. On miał diaksa.
Co on miał?
Diaksa ma łuk.
Mam dwa diaksy.
Czekaj.
<laughs>
Masz dwa diaksy? Dobra, nice, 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 nice.
Trzymaj.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, idziemy na, idziemy na respa. Pamiętasz, gdzie był resp?
Chyba tam, gdzie są skrzynki.
Albo nie, bo muszę, ja muszę mieć crafting. Gdzie, gdzie tu był crafting? Gdzie tu był crafting, stary?
Tam jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Może tutaj...
Tutaj?
No, tu chyba... Nie, tu chyba nie ma.
Nie ma, no nie, no teraz nie znajdę craftingu, dobra. Wow, jeszcze się zbugowałem, dlaczego? Nie, fuck, zbugowałem się, what the fuck? Jej, kochani, odbugowałem się, dobra. G G, G G ja, G G ja. Ma, mam w ogóle crafting, więc robimy sobie, kurde, super mieczor. Diaksowy i Enzoxiu, chcesz coś? Chyba nie, to chyba wszystko już masz w sumie. Dobra, zostało trzech żywych, czyli został nam jeszcze jeden typo, idziemy go klepać, dobra. Ostatni typek. Ostatni typek i zostaje nam tylko EnZox. Z Enzoxem będziemy się klepać, jak my będziemy się klepać w ogóle, Enzoxiu, jak, jak?
Nie no, zależy jakie itemy mamy. To wiesz.
Mhm, okej, dobra. Ja myślę, nie, no ja to muszę wygrać, to nie ma innej opcji, to, to musi być wygrana arena. siedemdziesiąt metrów do kolejnego ziomeczka, dobra, wbijamy do niego. On w ogóle chyba ma awka, chociaż nie wiem w sumie. Dobra, dwa...
Gdyby nie miał awka, to byśmy go łatwo zabili.
dziesięć, dziesięć metrów, <clears throat> dziewięć. On jest tam na tej górze. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go, ziomeczki, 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 on ucieka, on ucieka, on ucieka. Ja go zastrzelę, zastrzelę go. Dobra, ziomeczki, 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 ja go zastrzelę. Dobra, klepa. Klepiemy, klepiemy, klepiemy. Jest, klepa, nice, dobra, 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 nice. Kto go zabił? Ty go zabiłeś, gdzie ty jesteś w ogóle, EnZox? Trzy, dwa, jeden. Klepa.
Dobra, klepiemy EnZoxa, klepiemy, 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 klepiemy.
Ej, no nie mogę cię trafić, co to ma być?
Jest, nice, wygrałem! What the fuck? Ej, ani razu mnie nie trafiłeś, stary.
No nie mogę cię trafić, no.
Okej, więc to było na tyle w tym odcinku. Ja mam nadzieję, że się spodobało. Mam nadzieję również, że wbijecie do EnZoxa i zostawicie mi prawilną łapeczkę. Ale jeżeli byście tak dobili sto pięćdziesiąt łapeczek, byłoby bardzo mega. Tak więc, no, trzymajcie, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcineczku. EnZox, pożegnaj się.
No, cześć, cześć.
No, siemaneczko.